Nazywam się Daria Augustynowicz, jestem psychoterapeutą. Terapią zajmuję się od pięciu lat. Ukończyłam terapię środowiskową, z którego uzyskałam certyfikat państwowy. Jestem na ostatnim roku specjalizacji z psychoterapii dzieci i młodzieży. Pracuję w nurcie poznawczo-behawioralnym. Mam doświadczenie w pracy w szpitalach psychiatrycznych, zarówno dla młodzieży, jak i dla dorosłych. Regularnie poszerzam swoją wiedzę na różnych szkoleniach, konferencjach, kursach, jak również uczestniczę w regularnych superwizjach z doświadczonym psychoterapeutą. Decyzję o zostaniu psychoterapeutą podjęłam w trakcie pracy w szkole. Pracowałam jako nauczyciel w szkole integracyjnej. Jak widziałam tych młodych ludzi, którzy borykają się już w tak młodym wieku właśnie z różnymi problemami psychicznymi, to myślałam, że czas coś z tym zrobić. Więc zaczęłam e, tą ścieżkę kariery terapeutycznej. Chciałam wykorzystywać swoje cechy charakteru, swoją wiedzę, swoje umiejętności, by wspomagać klienta w tej drodze, w drodze do siebie. Jestem też po własnej terapii, gdzie lepiej zrozumiałam siebie, zrozumiałam, na czym terapia wygląda, więc też tę drogę mam za sobą i tę drogę chcę pokazać drugiemu człowiekowi. Jest mi dość trudno mówić o tym, jakim jestem specjalistą, bo y, każdy człowiek, który spotyka się ze mną w gabinecie, będzie widział coś innego. Będzie dostrzegał inne cechy charakteru czy cechy osobowości, moje cechy osobowości. Ale to, czego jestem pewna, to to, że jestem terapeutą, jestem specjalistą wnikliwym, jestem pewna swojej wiedzy, swoich umiejętności i tego, że do każdego człowieka podchodzę w sposób indywidualny, z szacunkiem i na pewno z zrozumieniem. Na sesji stwarzam właśnie atmosferę otwartości, bezpieczeństwa i kieruję się w swojej pracy mm, etyką zawodową. Na pierwszych spotkaniach terapeutycznych będziemy formułować problemy, z jakimi dany człowiek przyjdzie. Określimy cele terapii, jak również wyjaśnię, na czym proces terapeutyczny polega, bo domyślam się, że niektórzy, dla, dla niektórych będzie to pierwsze spotkanie z psychoterapeutą i z psychoterapią.
Wyjaśnię oczywiście, na czym też polega psychoterapia poznawcza behawioralna, ale kolejne spotkania będą już nakierowane właśnie na dojście do tych celów poprzez różne techniki, metody, które dobiorę pod, pod dany przypadek. Myślę, że klient, kończąc terapię, będzie w szerszej świadomości swoich trudności, rozumienia siebie, jak również wyposaży się w pomocne strategie radzenia sobie z różnymi problemami.